Czas, słuchaj.
Cześć, nazywam się Piotr Woś.
Proszę bardzo,
Odpowiadam za talię krewni Pyrkonu na Pyrkonie. Chcę Was zarazić pewną ideą, którą możemy razem gdzieś tam rzucać w gry planszowe. I nie tylko. Na początku tam dwa słowa historycznie o mnie, jak jestem tam z Pyrkonem związany, bo to ma potem wpływ na to, jak, co, co, co zrobiłem w trakcie Pyrkonu w kwestii tej właśnie małej tutaj taliki, którą dostaliście. Nie będzie za dużo zawartości, bo wszystko macie jakby sami tutaj, wam opowiem, jak to wyglądało, co dalej można zrobić, gdzie, jakby, jakie są kierunki rozwoju i a dla przyszłych młodych projektantów, jakby, jak to też formalnie wyglądało przygotowanie tej talii, kto za to odpowiadał, bo to też jest taka kawałek, kawałek historii, więc powolutku. Krótki plan, to ja go przeskoczę, bo to i tak będę leciał po tym. Od dwutysięcznego roku ja działam na Pyrkonie na różnych stanowiskach, tam i fotografię robiłem i i rysowałem koszulki i załatwiałem jakieś punkty programu. Od dwa tysiące dziesiątego roku ruszyła akcja, jeszcze nie pod tą nazwą, zbiórki, krwioda-, zbiórki krwi w Krwiobusie. Ja to wszystko przygotowywałem, to do dzisiaj działa, jest rozwinięte dosyć mocno. Od dwa tysiące osiemnastego roku zaczęły się rozmowy nad przygotowaniem grywalnych promek do, do różnych gier, jako na, takie podziękowania dla dawców krwi na Pyrkonie. Aktualnie także na innych imprezach, gdyż e, akcja się rozwija i miała już też swoją edycję na planszówkach na Narodowym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. E, od dwa tysiące dziewiętnastego roku już prowadzę działania z, wydaw-, z konkretnymi wydawcami i projektantami, żeby zawrzeć promocję krwiodawstwa w grach planszowych. Tu Wam opowiem, jak to wygląda w tych tutaj kilku tytułach. Znaczy dokładnie w jednym, to jest coś innego, ale to Wam zaraz powiem. Widzę już literówkę, ale dobra. dwa tysiące dwudziesty, no to sobie pograliśmy w Pandemic Legacy, więc potencjalnie moje działania były dosyć mocno ograniczone, zawieszone, Pyrkon był przesunięty, konwenty się nie odbywały, więc tutaj jakby żadnych spektakularnych sukcesów nie będzie. No i dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest teraz, gdzie jakby z moich, że tak powiem, zza komputera wyszedłem do Was, żeby się przedstawić na labie, tutaj branżowo pokazać temat, bo może to zaowocuje czymś więcej w przyszłości, więc polecę teraz po kolei dalej. Talia kart króciutko, to jest talia grywalnych promek bodajże dwóch rodzajów, to znaczy dwa, do, do, do Nemezisa i do Valhalli są to gry, karty przygotowane z osobnymi działaniami, zasadami specjalnie dla tej edycji.
Reszta to jest raczej podmiana grafiki z dodatkowymi tekstami na, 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 na tej części graficznej, która dodaje smaczku, zwraca uwagę na problem krwiodawstwa i którą jak sobie podmienimy, to możemy mieć inny fan albo kogoś zachęcić do oddawania krwi. Jest tam też kilka kart z instrukcją dodanych rozwiązań oraz kilka kart takich typowo reklamowych konkretnych gier. I to jakby jest pełna, pełna talia, pięćdziesiąt trzy karty. Więc tu jakby dalej nie będę opowiadał o zawartości, bo ją macie, możecie sobie spokojnie popatrzeć, zobaczyć, jak to działa. Więc jak zaczynałem ten temat w dwa tysiące osiemnastym roku, to myślałem, że namówię wydawców i w dwa tysiące dziewiętnastym roku dostanę talię. Znaczy nie, nie wtedy jeszcze nie talię, bo to nie był taki kształt, ale dostanę promki, rozdam, będzie super, nie? I poszliśmy na takie spotkanie na Pyrkonie i się okazało, że to tak trochę bardziej skomplikowanie wygląda, nie? To znaczy ustaliliśmy z kilkoma tutaj wydawcami, projektantami, że tak, jest chęć współpracy, zróbmy takie promki. I wtedy to wjechał Wojtek Żadek na białym koniu i powiedział, że no to się może udać, jak zrobimy jedną talię na jednym arkuszu i dzięki temu ta talia powstała, nie? No bo tutaj jakby każdy wydawca miał po parędziesiąt tysięcy kart przygotowywać, to byśmy z tym nic nie zrobili i nie wydali tego przez najbliższe pięćdziesiąt lat, nie? Więc tak jakby dzięki niemu ta talia powstała i dostałem taką fajną informację, że dobra, to ty teraz tak, zbierasz wydawców, żeby talię zapełnić, dzwonisz do, dzwonisz do fabryki kart, umawiasz warunki, ustalasz wszystko, organizujesz i będzie za rok, nie? Więc ja z zerowym doświadczeniem praktycznie musiałem tutaj stanąć na telefonie ze wsparciem Wojtka, z, z ekipą tutaj z, z fabryki kart. Mam wrażenie, że sam temat mi troszeczkę jakby drzwi otworzył, bo jak to była charytatywna akcja promująca krwiodawstwo, to pewnie to było troszeczkę jakby łatwiej niż gdybym komercyjnie przyszedł z grą i nie wiedział, co z tym zrobić. Natomiast z drugą stronę jest tak, że musiałem zgrać ostatecznie dziesięciu wydawców, którzy wysyłali same pliki i to wszystko zebrać razem i tak po punktach to jest no, wyszukanie wydawców, potem jest dopilnowanie tutaj jakie gry, czy się wszystko zgadza, wybór gier w terminie do dostarczenia, rozmowy właśnie z fabryką kart w sprawie wszelkich kosztów i terminów. Po drodze były zmiany decyzji wydawców, że ktoś chciał dziesięć kart takich, ale jednak nie robimy, więc tu trzeba szybko wyszukać kogoś innego. No nagle się okazało, że część wydawców ma karty z ramkami, część ze spadami, no to zrobiliśmy to w technologii spadowej, gdzie można zrobić ramki, ale jest to droższe. Po drodze się jeszcze okazało, że kilku tutaj wydawców ma karty płótnowane. No tego już nie zrobiliśmy, bo tego się nie da na jednej talii zrobić, natomiast uznaliśmy, że jako promki dobrze, wszystkie idą gładkie, jest do zrobienia.
Potem wszyscy wysłali pliki pojedyncze, a drukarnia przyjmuje jeden plik razem. Więc tutaj grafik Pyrkonu też jakby zebrał to wszystko, przygotował, poszło do wydruku. Co dalej? No dalej to jest też jakby ustalenie sposobu płatności, co też jest jakby ważne, bo to jest coś, co było finansowane przez wydawców w ramach swoich tutaj zakresów tych kart. Każdy wydawca płacił za swoje karty. Pyrkon się dołożył z kosztem opakowania, więc to też nie jest takie proste jak wydanie jednego wydawcy gry, bo trzeba zebrać iluś udziałowców projektu i po prostu to wszystko ogarnąć. To zostało załatwione, jak ktoś będzie miał pytania tam mniej więcej w jaki sposób to ogarnąć, to potem mogę powiedzieć. No poszło wszystko do druku, talie przyjechały przed Pyrkonem, część talii była do rozdysponowania do wydawców, znaczy część poszła od razu, część przeze mnie, jako taki wkład udziału swojego w zależności od ilości kart, bo to jest też jakby, no wiadomo, że no też swoją tam pulę dostają. No i potem kolejna rzecz to jest marketing, czyli umówienie prezentacji influencerów, wysłanie im talii wszystkich i to, to się działo gdzieś tam na miesiąc przed Pyrkonem, no bo to też musiało się pojawić przed Pyrkonem, żeby miało jakąś wartość tutaj pokazania i zareklamowania całej akcji, jakby namówienia ludzi, żeby też przy okazji będąc na Pyrkonie przyszli oddać krew. I to się też tak udało zrobić na miesiąc przed, czy, czy na kanałach YouTube'owych, czy na, na portalach, na różnego rodzaju tam blogach. No i mamy akcję w dwa tysiące dziewiętnastym roku z sukcesem, duże zainteresowanie, ilość uczestników nam ciągle rosła i rośnie dalej. No i dwa tysiące dziewiętnaście to jest rozmowa już o drugiej edycji talii, która została no, troszeczkę tutaj przez pandemię ograniczona i aktualnie przez cały rok dwa tysiące dwudziesty, gdzie nie wydaliśmy za dużo talii, bo w ogóle praktycznie wcale poza paroma akcjami, aukcjami charytatywnymi to po prostu stanęło i no nie ma, nie było różnych, różnego rodzaju akcji, nie mogliśmy tego wydawać, więc cały projekt się przesunął spokojnie dwa lata. Natomiast jest cały czas otwarty temat, kilku wydawców już zgłasza zainteresowanie wejściem w kolejną edycję z jakimiś tutaj pojedynczymi kartami do swoich gier, więc tym tematem ja się będę do wydawców zgłaszał. Jak się do kogoś nie zgłoszę i ktoś będzie chciał, to zachęcam do kontaktu, bo macie mój kontakt w talii dołączony. Co możemy zrobić więcej? No, akcją pokrewną jest taki nasz znaczek jakości, można go tak nazwać, czyli polecają krewni Pyrkonu i dokładamy go do gier, które już w pudełku zawierają promocję krwiodawstwa. I to jest ciekawy przykład, gdzie pierwsza i druga edycja gry podstawowej Łowcy A D dwa tysiące sto czternaście w symboliczny sposób, ale zawiera tam kartę misji, która powiedzmy nawiązuje do tego tematu. Można pomóc komuś znaleźć sprzęt, który tam pomaga w transfuzji i jest jakby to zaznaczone. My wtedy dajemy też jakby na pudełko nasze logo, wrzucamy to w nasze kanały komunikacyjne, żeby to promować.
Udało się do, do dodatku, który właśnie wyszedł, ja to przyniosłem, bo to dosłownie wczoraj odebrałem z paczkomatu. Do dodatku Hybryd, tam jest to troszkę bardziej to rozszerzone, łącznie z tym, że w instrukcji jest zawarte zdanie, które ja mogę też tam jakby skrótowo przeczytać, że wydawnictwo Officina Monstrorum jest uczestnikiem akcji Polecamy Krewni Pyrkonu i oddając krew, osocze i szpik ratujesz zagrożone życie. Zachęcamy do oddawania krwi i osocza oraz do rejestracji jako potencjalny dawca szpiku. Oraz co zrobić, czyli odszukaj najbliższe regionalne centrum krwiodawstwa i krwiolecznictwa, bo jest rejonizacja, i sprawdź na jego stronie W W W aktualne warunki oddawania krwi. To jest wystarczające, co, co, co jakby osoba, która nie ma o tym pojęcia, na podstawie takiej informacji jest w stanie pójść oddać krew, zarejestrować się jako dawca szpiku. Więc to jest pierwsza taka gra, na razie żadnej więcej nie ma. Liczę na to, że gdzieś tam będziemy mogli raz na jakiś czas coś takiego zrobić. Ważne jest to, że musi temat pasować. Wiadomo, że nie dodamy tego do na przykład Katana. Tutaj to pasuje, bo to jest niedaleka przyszłość i powiedzmy to jakby naszego świata, więc potencjalnie te zręby cywilizacji, czyli jakieś tam stare szpitale z takim sprzętem się pojawiają, więc można to spokojnie dołożyć.
A do gry z wampirami?
To możemy o tym porozmawiać. Drugi przykład, to będą przykłady też jakby to, co jakby nie do końca tam wyszło. To jest akurat przykład gry, która no nie miała tego zawartego, zostało to zrobione dodatkowo, no ale to też pasuje, tak? Jeżeli jest Getaway Driver, w którym ścigamy się po mieście, możemy zrobić kafelek z krwiobusem, który ma jakieś tam zasady, że tam jest ciężej przejechać albo łatwiej. Możemy to zrobić, my to dokładamy do talii dla, dla dawców i to też jest jakaś forma promocji, wskazania tematu. Jeżeli jest krewni Pyrkonu, to ktoś może zajrzy, zobaczy, co się dzieje, może się zainteresuje tutaj tematem oddawania krwi. Ja mam nadzieję, że to działa jakby dwustronnie, to znaczy przede wszystkim to promuje krwiodawstwo wśród graczy, ale przez nasze kanały komunikacji, przez jakby pokazywanie tego gdzieś tam na stacjach krwiodawstwa, czy na stronach, czy przy okazji y, puszczania informacji o jakiejś akcji zbierania krwi gdzieś, gdzieś indziej, to też mam nadzieję, że to jakby będzie promowało gry planszowe wśród dawców, nie? Bo teraz mieliśmy akcję w, zamiast Pyrkonu, ponieważ Pyrkon został przesunięty, jeden dzień krwiobus postawiliśmy i tak jak pytałem w kolejce, to gdzieś tak połowa ludzi nie wiedziała, co to jest Pyrkon, więc y, też dostali, więc też zobaczą, może ktoś gra, może ktoś tam coś więcej w tym temacie zrobi. Tu jest przykład czegoś, co z uwagi na problemy z wydaniem gry, no po prostu ostatecznie nie, nie, nie udało się tego zrobić, ale wiemy wszyscy, jaka była historia, że to był bardzo trudny projekt z uwagi na tam upadłość wydawnictwa i autorzy stanęli na tutaj wysokości zadania i doprowadzili to do końca. Natomiast to jest przykład tego, że do takiej gry dodanie stacji krwiodawstwa jako budynek publiczny, jako promka jest bardzo łatwe, bo to pasuje do tematu. Mechanicznie też, bo to jest zamiana jednego budynku, więc w takich miejscach to spokojnie możemy wszystko dodać, co chcemy. Nie? Oczywiście o ile będzie zgoda autora, projekt, może jakiś dodatek przy okazji, jak, albo jak ruszy jakaś kolejna promocja, bo wiadomo, że to wyszło i nie wiadomo jakby, jak, jak będzie da, jak da, dalszy kierunek rozwoju tej gry.
No tutaj też pasuje, bo mamy taką maskotkę, którą mają regionalne centra krwiodawstwa, czy taki zwany chwiej reklamowy, który został mianowany na wielkiego krewnego i tutaj od kilku lat uczestnicy Pyrkonu biją mu pokłony. Więc dodanie go do jakiejś gry, gdzie on po prostu jest jakimś tam, walczy z potworami i może mieć specjalne zdolności, że on z kolei punktuje za leczenie na przykład. No tak, przegiąłem z tymi kostkami, wiem. Natomiast no, ani Egmont, ani Portal tutaj no, nie, nie, nie podjęli współpracy, żeby to zrealizować. No to też jest jakby dużo droższy dodatek niż kilka kart, więc no, i wymaga więcej pracy, więc jakby to jest zrozumiałe. Poza tym gra też jest już dużo, długo na rynku, więc nie wiem, sprzed dziesięciu lat strzelam. I zmienił się tylko wydawca, więc... Dodatkowo dodam, że jako krewni Pyrkonu też mamy działalność taką, o której się ogólnie nie mówimy, bo to nie jest coś, co będziemy reklamować, ale sobie po cichu działamy w ten sposób, że z grupą wydawców uczestniczymy, wchodzimy do szpitala w Poznaniu, gramy z dzieciakami, rozdajemy gry, co też jest zawieszone na czas pandemii, bo jest zakaz odwiedzin w szpitalach, więc dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy jest zamknięty, byliśmy tam chyba z sześć czy siedem razy. Nawet raz w takiej grupie kilkunastoosobowej, z wsparciem nawet wydawnictwa, więc fajna, fajna akcja, fajne rzeczy możemy robić. I to chyba tyle. Dobra, no to wszystko z mojej strony, jak macie jakieś pytania. Znaczy tak, jeszcze jeden komunikat. Dostaliście talię tak po prostu, bo gracze, żeby ich zachęcić do dawania krwi, jeżeli tego nie robią. No wydawcy, żeby dostali kontakt, jeżeli jeszcze nie współpracujemy i nie wiedzą o tej akcji, to jeżeli wiecie, to tak, żebym się przypomniał. Minutka. Żebym się przypomniał, wydawcom właśnie, żeby jakby współpracujemy, to, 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 to już wiecie, jak nie współpracujemy, to może zaczniemy. I projektantom młodym, nowym, przyszłym czy aktualnym, że jeżeli faktycznie robicie jakąś grę, która no, pasuje tematycznie, mechanicznie i chcielibyście coś takiego dołączyć, to możemy, nie? Wspólnie. Bo no ja wiadomo, że ja jako tutaj e, osoba od tej akcji, no ja nie będę wiedział, co na przykład Adam Kwapiński projektuje na za trzy lata. I choćbym chciał, to pewnie mi jeszcze nawet nie powie. Tak samo wydawcy też mają swoje jakieś plany i oni wiedzą na przykład, że za cztery lata będą mieli grę o mieście, nie? Jeżeli wydawca będzie pamiętał i będzie chciał i, się, i tutaj jakby zgłosi się na jakimś etapie, że słuchaj, bo możemy coś dołożyć do gry już jakby w trakcie, bo to na nie nie zmienia mechaniki, balansu, tylko na przykład jakby od początku projektowania w Solar City był budynek ze stacją krwiodawstwa, to spokojnie zadziałało. To, to, to jakby nie ma, nie ma problemu, nie? I to jest jakby wszystko z mojej strony. Jeżeli macie jakieś pytania, to...